Rozmawiamy o czwartym tygodniu biblijnym z przedstawicielami dzieła biblijnego imienia Jana Pawła drugiego w archidiecezji poznańskiej. Kościół domem budowanym przez miłość. Takie jest hasło tego czwartego tygodnia biblijnego, który trwa od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego kwietnia. Powiedzieliśmy, że ten tydzień w przeciwieństwie do ekumenicznego święta Biblii jest przeżywany przede wszystkim w parafiach, z czego parafie mogą korzystać w przygotowywaniu, planowaniu tego tygodnia biblijnego i konkretnych wydarzeń, które mogą w tym tygodniu mieć miejsce.
Każda parafia otrzymała przegląd biblijny, to jest biuletyn dzieła biblijnego, gdzie jest bardzo dużo różnych ciekawych propozycji dla parafii, właśnie żeby, żeby pomóc obchodzić ten, tą niedzielę biblijną, czy później cały tydzień. Dużo konspektów, propozycje konferencji, kazań, wszystko to, co może pomóc w jak najlepszym przeżyciu tego tygodnia biblijnego.
Jedną z form celebrowania, czytania Pisma Świętego jest celebrowania Słowa. Celebrowanie Słowa i odbywa się to właśnie w ten sposób, że jest nadany konkretny temat na, na celebrację i jest on jakąś taką osią, do której są przygotowywane czytania. W czasie celebracji Słowa możemy prześledzić dany temat w historii zbawienia. Bo zaczynamy od czytań z ksiąg historycznych, potem przechodzimy do, do czytań z ksiąg prorockich, następnie z Nowego Testamentu czytamy listy, ewentualnie dzieje apostolskie i kończymy Ewangelią. Każde z tych czytań jest poprzedzone wprowadzeniem, które pozwala słuchaczom wejść w te słowo, przygotować ich historycznie, a także literacko, w jakich, w jakich warunkach powstawało dane słowo. I pozwala także przedstawić, jak to słowo może odnosić się do nas obecnie. Każde czytanie jest zakończone, właściwie odpowiedzią na każde czytanie jest specjalnie dobrany psalm tematycznie. Następnie jest możliwość dzielenia się słowem przez obecnych we wspólnocie, by każdy mógł dać świadectwo, jak to słowo zadziałało w nim i jak może je wprowadzić w swoje życie. Podsumowaniem tych wszystkich czytań jest katecheza celebransa. Następnie modlitwa wiernych i Ojcze Nasz. I w modlitwie wiernych jest właśnie możliwość podziękowania za, za możliwość poznania tego słowa, a także modlitwa z prośbą o łaskę wprowadzenia tego w swoje życie. I ważne, ważne w tych celebracjach jest przede wszystkim przygotowanie tego, żeby było bardzo staranne, oprawa, ważne jest strój, ważny jest świeca, krzyż, Pismo Święte. To są elementy, które, które są bardzo ważne dla, dla tej liturgii.
To mamy te najważniejsze elementy celebracji Słowa Bożego, która jest jednym ze sposobów przeżywania tygodnia biblijnego w naszych wspólnotach parafialnych. Z tego, co pani mówiła, rozumiem, że tu chodzi o jakieś mniejsze grupy parafialne, wspólnoty, które spotykają się niekoniecznie w kościele, może też w kaplicy czy w sali parafialnej.
Możliwe jest przeprowadzanie celebracji w ciągu, w ciągu całego roku liturgicznego w mniejszych wspólnotach, ale, ale również jest to bardzo dobra forma na czas tego tygodnia biblijnego, żeby wyjść z, z tym słowem do, do większej wspólnoty parafialnej, żeby, żeby uwrażliwić właśnie słuchaczy na nowy sposób słuchania Słowa Bożego. Gdyż na co dzień jesteśmy raczej przyzwyczajeni do czytania Słowa Bożego podczas Eucharystii.
To jest w jakimś sensie nowy i nie do końca nowy sposób, bo jak tu pani wspomniała, wsłuchujemy się w czasie liturgii mszy świętej, ale właśnie istotne jest, żeby nauczyć się, by Pismo Święte, a dokładnie rzecz biorąc Słowo Boże, bardzo mocno przemieniało moje życie. To znaczy my często mówimy, że Eucharystia i wtedy kładziemy nacisk przede wszystkim na przyjęcie Chrystusa w Komunii Świętej, nas przemienia, a pamiętamy wypowiedzi chociażby pierwszych pisarzy chrześcijańskich na czele z Orygenesem, czy późniejsze nauczanie wielkich, wspaniałych biskupów, duszpasterzy, kiedy pokazują nam, że Chrystus tak samo jest obecny w Komunii Świętej, jak i w Słowie.
Jak w słowie.
I nam, zwłaszcza katolikom, potrzeba jeszcze większego uwrażliwienia na obecność Chrystusa w Słowie. Dlatego też celebracja Słowa Bożego w formie nabożeństwa Słowa to jest ten punkt bardzo istotny dla budowania nowej i jednocześnie zakorzenionej w starożytności pobożności chrześcijańskiej.
Pani tutaj przed chwilą wspomniała o tematach, które są realizowane w ramach celebracji Słowa Bożego we wspólnotach parafialnych. Czy moglibyśmy te tematy jakoś zasygnalizować? Tematy, które są zaplanowane na ten czwarty już tydzień biblijny?
W okresie tygodnia biblijnego możemy ściśle związane z tematem jak dom, kościół, wspólnota. Może być też Eucharystia sakramentem miłości, Kościół naszym domem. Są różne propozycje i, i ważne jest, żeby właśnie odniesienie odpowiednie znaleźć cytaty w całym Piśmie Świętym, w wszystkich księgach.
Te materiały, które przygotowało Dzieło Biblijne na ten tydzień biblijny, proponują właśnie katechezy na, na wszystkie te dni, dotyczące przypowieści Pana Jezusa, w których no właśnie Pan Jezus odsłania przed uczniami miłość, która jest potrzebna do budowania Kościoła, do budowania tego domu, którym jest Kościół. Więc to jest akurat taki temat wiodący tego tygodnia i tutaj katechezy właśnie wokół tych, tego tematu się koncentrują.
I te tematy, te propozycje znajdziemy właśnie w tym biuletynie Dzieła Biblijnego, w przeglądzie biblijnym numer cztery dwa tysiące dwanaście z materiałami na tegoroczny czwarty tydzień biblijny.
W drugiej części jest rozdział Celebracja Słowa Bożego i są tematy, które opracował ksiądz Józef Kudasiewicz. Jednym z tych tematów jest Eucharystia sakramentem miłości, kolejny Syn Człowieczy przyszedł służyć, trzeci, czwarty Kościół naszym domem. To już ksiądz Adam Łuźniak i później ksiądz Piotr Waszak.
Te tematy, te opracowania znajdziemy we wspomnianym przed chwilą przeze mnie biuletynie Dzieła Biblijnego. Mówimy o celebracji Słowa Bożego. Ja chciałbym teraz zapytać Państwa o to, kto taką celebrację organizuje w parafii, kto ją przygotowuje, czy to jest zadanie proboszcza, czy to jest zadanie jakiejś grupy parafialnej, jak to konkretnie w parafii powinno wyglądać?
Konkretnie w naszym przypadku y, taką celebrację przygotowuje wspólnota neokatechumenalna, ponieważ to jest jedna z podstawowych liturgii, jaka się odbywa właśnie na drodze neokatechumenalnej i mamy łatwość y, przy przygotowania, mamy taką możliwość wprowadzeń, przygotowania odpowiednich i ksiądz proboszcz nam to powierza. Mogą się również włączyć inne osoby chętne, tylko oczywiście wiąże się to z tym, z konkretnym przygotowaniem przed. Trzeba, trzeba zebrać się na przygotowaniu, żeby dokładnie przygotować się starannie i już z gotowym takim właśnie materiałem idziemy i, i przeprowadzamy tą celebrację słowa.
To jest kapitalna możliwość, żeby w tygodniu biblijnym związać różnego rodzaju grupy parafialne, które spotykają się w swoim gronie na taką czy inną celebrację, ażeby wspólnie przygotować właśnie nabożeństwo biblijne. To jest wymiar także integrujący, ale integrujący nie przez to, że spotykają się członkowie Żywego Różańca, grupa neokatechumenalna, czy grupa charyzmatyczna, czy członkowie Akcji Katolickiej i tudzież wiele innych grup. To jest przede wszystkim wymiar wspólnotowy w znaczeniu otwarcia się na tego, który nas wszystkich gromadzi. Eucharystia jest oczywiście tym elementem jednoczącym, ale Słowo Boże pozwala, że człowiek przemienia się. I tutaj jako biblista nie mogę nie przywołać słów apostoła Pawła z listu do Rzymian, że wiara rodzi się ze słuchania, a słuchania to znaczy wspólnego także i przeżywania tego słowa. I dlatego potrzeba, żeby różne grupy parafialne spotkały się razem na wspólnym wsłuchiwaniu się w głos tego, który nas prowadzi do domu Ojca.